Łącznie trochę już się nazbierało tych modeli. Bym musiał policzyć. Moment. dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, około czterdziestu może. Wcześniej grałem w siatkówkę. Niestety kolana odmówiły posłuszeństwa i jakby ten, ten sport przeszedł na drugi plan. Szukałem odskoczni od rzeczywistości. Pasja zawsze była we mnie od małego, tak jak w każdym mężczyźnie, chłopaku. Nigdy nie chciałem być rajdowcem. Zawsze jakby moją pasją było oglądanie tego, jak ktoś prowadzi samochód. W skrócie, zapach paliwa i gumy. Skale, które mam, to jest skala jeden dziesięć, jeden dziewięć, jeden osiem. Wszystkie te modele są czteronapędowe. W zależności od konfiguracji, czy to będzie asfaltowy, szutrowy, czy driftowy, to są trzy różne konfiguracje samochodów. Do tego amortyzatory, które twardo się reguluje lepkością oleju. Mam modele, które mają pojemności od dwa i pół do pięciu i pół centymetra. One, te silniki jakby osiągają prędkości obrotowe trzydzieści trzy tysiące obrotów na minutę. Są jednotłokowe, jest tam nitrometan z domieszką oleju, od półtora konia do trzy dwa konia. Nie? Ten to jest na podwoziu spalinowym, dwubiegowy. Jego prędkość maksymalna to jest około osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. I to jest model sprzed trzech lat bodajże. Powstawał z części, nie? Czyli kupowałem jakieś tam wraki na Allegro czy na jakichś innych tam portalach i, i po prostu trzeba było to złożyć, zmontować, jeżeli chodzi o, o podwozie. No, karoserię wiadomo, że kupuję gotową, przezroczystą. Trzeba do tego pomalować. Malowanie jest od wewnątrz, oklejanie logotypów jest na zewnątrz. No i to jest troszeczkę proces taki już czasochłonny. I próbuję się, żeby ten model był w realnych jakby barwach, oklejeniu, którym Kajetan w danym sezonie startuje.
E, poznaliśmy się, Mario, przy okazji tego samochodu.
Tak, tak.
Miałem okazję e, jeździć e, tym samochodem. E, nie, nie, nie mówmy o tym, jak, jak mi szło.
Stacja Lotos. Jest to ulubiony mój zawodnik. Praktycznie, no, jakby jeździł w Mistrzostwach Polski, to na wszystkich rajdach byłem razem tam z kolegami.
O.
Jedzie swoje i praktycznie no, ten sprzęt jakby jest numer jeden, nie wiem, można powiedzieć, lekko się z nim obchodzi. O.
I mam nadzieję, że przyszły sezon będzie W R C. <laughs>